Wyślę cię na wakacje, a ty wyślesz mi rozwód, uśmiechnął się mąż. Czas sądu. Mąż i kochanka cieszyli się, myśląc, że wszystko jest pod kontrolą. Pod kontrolą, ale żona ich przechytrzyła. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Christina nalała mężowi kawę tak, jak robiła to każdego ranka przez ostatnie piętnaście lat. Automatycznie, prawie bez zastanowienia. Andrzej siedział przy kuchennym stole, wpatrując się w swojego iPada i wściekle pisząc na klawiaturze. Zapach świeżo zaparzonej kawy w ogóle na niego nie działał. Chcesz cukru? Zapytała, chociaż znała odpowiedź. Dwa kawałki. Zawsze dwa kawałki. Przytaknął, nie odrywając wzroku od ekranu. Christina wsypała cukier do filiżanki, zamieszała i postawiła ją przed nim. Andrew wziął kubek, upił łyk i w końcu oderwał się od swojego gadżetu. Dzięki. Rzucił go, jakby wyświadczał przysługę. Christina zajęła miejsce naprzeciwko niego. Obserwowała go przez chwilę. Potem sposób, w jaki marszczył brwi, jak jego palce szybko przesuwały się po ekranie, jak czasami cicho przeklinał sam do siebie. Ostatnio był inny, bardziej zdystansowany, rozdrażniony. Oczywiście jest dużo pracy, wyjaśnił. Ale Christina wyczuła, że coś jest nie tak. Wypadek, jak to często bywa w życiu, zakłócił jej podejrzenia. Tego dnia chciała tylko odebrać z biura raport, o którym zapomniał. Andrew zostawił odblokowanego iPada na biurku. Na ekranie pojawiło się powiadomienie. Nadawcą była Olga. Treść wiadomości. Oto nasze plany, słoneczko. Christina nie musiała tego robić. Wiedziała o tym. Ale ciekawość, a może przeczucie, było silniejsze. Otworzyła wiadomość. Kilka linijek wystarczyło, by świat wokół niej wywrócił się do góry nogami. Andrzej pisał do Olgi o tym, jak wkrótce będą razem, jak rozwiedzie się z głupcem i jak będą mieszkać we wspólnym domu. Dom jest już prawie twój, kochanie. Jeszcze tylko kilka formalności do załatwienia, pisał. Grunt usunął jej się spod nóg. Przeczytała list kilka razy, mając nadzieję, że to jakaś pomyłka, głupi żart. Ale nie. Każde słowo było przesiąknięte kłamstwem i zdradą.
Zamknęła iPada, jakby zamykała puszkę Pandory, wróciła do kuchni, dokończyła schłodzoną kawę. Jej pierwszą reakcją był gniew, wściekłość, która paliła ją od środka. Chciała wykrzyczeć wszystko, co o nim myślała, rozwalić mu na głowie tego cholernego iPada. Ale powstrzymała się. Drugą reakcją był strach. Strach o jej przyszłość. Co się z nią stanie? Dokąd pójdzie? Nie miała własnej pracy. Przez te wszystkie lata zajmowała się domem i dziećmi. Była całkowicie zależna od Andrzeja. A on zamierzał wyrzucić ją jak starą zabawkę. Ale potem przyszła trzecia reakcja. Zimna, wyrachowana determinacja. Czy on myśli, że ona jest głupia? Myśli, że może ją tak oszukać i zostawić z niczym. Bardzo się mylił. Pierwszą rzeczą, którą postanowiła zrobić, było dowiedzieć się, co miał na myśli mówiąc o formalnościach. Wiedziała, że dom jest na ich oboje. Jak mógł uczynić go praktycznie jej własnością? Kilka dni zajęło jej znalezienie potrzebnych informacji. Przestudiowała wszystkie akty własności domu. I wtedy znalazła to. Akt darowizny. Andrzej potajemnie przepisał ich wspólny dom na Olgę. Bez jej wiedzy, bez jej zgody. Christina poczuła, jak wzbiera w niej nowa fala gniewu. Ale znów się powstrzymała. Wiedziała, że teraz najważniejsze jest, aby nie zorientował się, że ona o wszystkim wie. Przygotowanie się zajmie trochę czasu. Na opracowanie planu. Zaczęła zbierać dowody. Wszystkie czeki, wyciągi, dokumenty, które mogłyby udowodnić jego oszustwo finansowe. Wiedziała, że miał jakieś podejrzane interesy. Zawsze był bardzo ostrożny, ale obserwowała go od lat. Wiedziała, gdzie szukać. W tym samym czasie znalazła dobrego prawnika. Kobietę, która specjalizowała się w rozwodach i znała wszystkie sztuczki bogatych mężów. Opowiedziała jej swoją historię. Pokazała dokumenty. Prawniczka wysłuchała jej uważnie, nie przerywając. Masz dobrą sprawę, Christino. Masz wszelkie szanse na wygraną, powiedziała na koniec spotkania. Tymczasem Andrzej nadal odgrywał swoją rolę. Był słodki i troskliwy, jakby nic się nie działo. Dawał jej kwiaty, zabierał do restauracji. Zaproponował jej nawet wyjazd na wakacje na Malediwy. Myślę, że potrzebujemy wakacji, kochanie, aby się zrelaksować, powiedział, przytulając ją. Christina wiedziała, że to część jego planu. Chciał uśpić jej czujność, aby podpisała wszystkie papiery rozwodowe bez oglądania się. Brzmi jak dobra zabawa, odpowiedziała, uśmiechając się do niego. Zgadzam się. Andrzej był zadowolony.
Myślał, że wszystko idzie zgodnie z planem. Nie wiedział jednak, że Christina przygotowała już swój własny plan. Kilka tygodni później Andrzej złożył pozew o rozwód, zgodnie z obietnicą złożoną swojej kochance. Zaproponował Krystynie rzekomo hojną ofertę. Te same wakacje na Malediwach plus niewielką kwotę pieniędzy, w zamian za zrzeczenie się wszelkich roszczeń do nieruchomości. Myślę, że to uczciwe, powiedział, patrząc na nią z góry. Zdajesz sobie sprawę, że mam teraz sporo wydatków. Nowy biznes i takie tam. Christina spojrzała na niego. W jego oczach nie było ani krzty żalu, tylko zadowolenie i pewność, że miał rację. Tak, Andrzej, powiedziała. Rozumiem. Zgadzam się na twoje warunki. Uśmiechnął się. Był pewien, że wygrał. Nie wiedział jednak, że to dopiero początek gry. W wyznaczonym dniu spotkali się w sądzie. Andrzej wszedł na salę rozpraw z szyderczym uśmiechem. Olga wtuliła się w jego ramię i rzuciła Krystynie pogardliwe spojrzenie. W jej oczach widać było pewność rychłego zwycięstwa i oczekiwanie na nowe, luksusowe życie. Andrzej był ubrany w nienaganny garnitur, promieniujący sukcesem i władzą. Skinął głową swojemu prawnikowi, który z kolei wyprostował ramiona, gotowy na to, co uważał za formalną procedurę. Christina siedziała bez ruchu. Jej twarz wydawała się nieprzenikniona. Na zewnątrz wyglądała na kruchą i trochę przestraszoną jak zawsze. Ale w środku szalał huragan determinacji. Niepostrzeżenie skinęła głową swojemu prawnikowi, który spokojnie czekał na swój czas. Sędzia wszedł do pokoju i wszyscy wstali. Rozpoczęło się przesłuchanie. Adwokat Andrzeja, pan Smirnow, rozpoczął od pewnego siebie przemówienia, w którym stwierdził, że jego klient, hojny i szlachetny człowiek, oferuje Krystynie więcej niż przyzwoite warunki rozwodu. Podkreślił jej zgodę na te warunki, wspominając o planowanych wakacjach jako dowodzie jej zadowolenia. Mój klient, pan Andrzej Pietrów, pragnie załatwić wszystkie sprawy polubownie, oświadczył Smirnow, patrząc na Krystynę z lekkim uśmiechem. Zaoferował żonie wspaniałą okazję do odpoczynku i rozpoczęcia nowego życia. W zamian poprosił jedynie o formalne potwierdzenie jej zgody na rozwód i brak roszczeń majątkowych. Christina słuchała nie przerywając. Widziała, jak Andrzej i Olga wymieniają zadowolone spojrzenia. Ich pewność siebie była niemal namacalna. Kiedy prawnik Andrzeja skończył, sędzia zwrócił się do Krystyny. Pani Pietrowe, czy ma pani coś do dodania?
Krystyna podniosła wzrok i spojrzała bezpośrednio na sędziego. W jej głosie nie było cienia wątpliwości. Tak, wysoki sądzie. Mam coś, co może zainteresować sąd. Skinęła głową swojemu prawnikowi i wręczyła sędziemu teczkę z dokumentami. Andrzej zmarszczył brwi, czując, jak pewność siebie zaczyna go opuszczać. Olga nerwowo ścisnęła jego dłoń. Sędzia przyjrzał się dokumentom. Jego twarz stawała się coraz bardziej poważna. Wertował strony, czytając niektóre z nich kilka razy. W sali zapanowała napięta cisza. Co to oznacza, panie Petrow? Zapytał sędzia, patrząc na Andrzeja przez okulary. Prawnik Krystyny zabrał głos. Wysoki sądzie, te dokumenty zawierają dowody oszustwa finansowego popełnionego przez pana Andrzeja Petrowę. Istnieją dowody na nielegalne transakcje, fikcyjne transfery środków i uchylanie się od płacenia podatków. Andrzej zbladł. Olga chwyciła go za ramię. Jej oczy były pełne przerażenia. To kłamstwo! Krzyknął Andrzej. Jego głos drżał. To są sfabrykowane dokumenty. Mam oryginały. Odpowiedział spokojnie adwokat Krystyny, przedstawiając sądowi dodatkowe materiały, a także zeznania świadków potwierdzające te fakty. Sędzia uważnie wysłuchał prawnika Krystyny, po czym ponownie zwrócił się do Andrzeja. Panie Petrow, czy ma pan jakieś wytłumaczenie dla tych zarzutów? Andrzej milczał. Zdał sobie sprawę, że wpadł w pułapkę. Jego starannie zbudowany świat zaczynał się rozpadać. Adwokat Krystyny kontynuował. Ponadto, wysoki sądzie, uważamy, że prezent na dom, który pan Petrow wykonał na swojej dziewczynie. Przerwał, podkreślając ostatnie słowo. Jest nieważny. Dom został zakupiony w trakcie trwania małżeństwa i stanowi wspólnie nabytą własność. Pan Petrow nie miał prawa rozporządzać nim samodzielnie. Olga sapnęła. Jej twarz wykrzywił grymas rozczarowania i złości. Czuła, że jej marzenia o pięknym życiu rozsypują się w proch. Wnosimy o unieważnienie aktu darowizny i przywrócenie domu do współwłasności pary, podsumował prawnik Krystyny. Sędzia skinął głową i zwrócił się do Andrzeja. Panie Petrow, czy ma pan jakieś zastrzeżenia? Andrzej mamrotał coś niesłyszalnie, próbując się usprawiedliwić. Twierdził, że to wszystko było pomyłką, nieporozumieniem, że nigdy nie popełnił żadnych nielegalnych czynów. Ale jego głos brzmiał nieprzekonująco. W tym momencie do pokoju wszedł umundurowany śledczy.
Podszedł do Andrzeja i wręczył mu wezwanie na przesłuchanie. Andrzeju Pietrów, jest pan podejrzany o popełnienie szeregu przestępstw gospodarczych, powiedział śledczy. Jesteś zobowiązany do stawienia się na posterunku policji w celu złożenia zeznań. Andrzej był w szoku. Nie mógł uwierzyć w to, co się dzieje. Jego świat zawalił się w jednej chwili. Spojrzał na Olgę, szukając wsparcia, ale w jej oczach zobaczył tylko strach i rozczarowanie. Olga zdała sobie sprawę, że jej marzenia o beztroskim życiu legły w gruzach. Zdała sobie sprawę, że Andrzej nie był tym, za kogo się podawał. Nie był odnoszącym sukcesy biznesmenem, ale oszustem. Poczuła się oszukana i wykorzystana. Olga, nie mogąc powstrzymać wściekłości, rzuciła się na Andrzeja z oskarżeniami. Obiecałeś mi piękne życie, krzyczała, nieskrępowana przez obecnych. Powiedziałeś, że będę mieszkać w tym domu. A teraz co? Zostałam z niczym. Andrzej próbował się usprawiedliwić, ale jego słowa brzmiały nieartykułowanie i nieprzekonująco. Sam był zszokowany tym, co się stało i nie mógł uwierzyć, że jego starannie przemyślany plan runął z takim hukiem. To wszystko ona, krzyknął, wskazując na Krystynę. To ona wszystko ustawiła. Nie przerzucaj winy, odpowiedziała Olga. Kropka. To twoja wina, że jesteś taki chciwy i głupi. Ich sprzeczka trwała przez kilka minut, aż sędzia ogłosił przerwę. Andrzej został zabrany na policję w celu przesłuchania. Olga pozostała na sali sądowej, zupełnie sama. Christina wyszła z sali sądowej z podniesioną głową. Wiedziała, że to dopiero początek, ale pierwszy, najważniejszy krok został zrobiony. Pomściła swoją zdradę i upokorzenie. Udowodniła, że nie jest tak słaba, za jaką uważał ją Andrzej. Przy wyjściu czekał na nią prawnik. Wszystko idzie zgodnie z planem, powiedziała z uśmiechem. Mamy wystarczające dowody, by udowodnić winę twojego męża. Christina skinęła głową. Czuła się zmęczona, ale szczęśliwa. Wiedziała, że czeka ją dużo walki, ale była na nią gotowa. Dziękuję, powiedziała do prawnika. Zrobiłeś wszystko, co mogłeś. To dopiero początek, odpowiedziała. Ale jestem pewna, że sprawiedliwości stanie się zadość.
W drodze do domu Christina wpatrywała się przez okno w mijane krajobrazy. Przez jej umysł przelatywały skrawki wspomnień. Szczęśliwe lata małżeństwa, pierwsze sukcesy w biznesie, wspólne podróże. Wszystko to wydawało się teraz odległą przeszłością, niczym kadry ze starego filmu. Po dotarciu do domu Christina weszła do domu, który prawie straciła. To nie był już tylko dom. To była jej twierdza, symbol zwycięstwa nad zdradą i oszustwem. Spacerowała po pokojach, w każdym zakątku kryjąc wspomnienia, zarówno przyjemne, jak i bolesne. Nagle zadzwonił telefon. To była jej przyjaciółka. Christina, tak się cieszę. Wykrzyknęła. Jesteś taka dobra, że nie dałaś się oszukać. Dziękuję, odpowiedziała Christina. Było mi bardzo ciężko, ale dałam radę. Rozmowa z przyjaciółką dała jej jeszcze więcej siły. Czuła wsparcie bliskich jej osób, które wierzyły w nią i martwiły się o nią. Wieczorem Christina usiadła przy kominku, wpatrując się w płomienie. Myślała o przyszłości, o nowym życiu, wolnym od kłamstw i zdrady. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Christina ze zdziwieniem spojrzała na zegarek. Kto mógł przyjść tak późno? Otwierając drzwi, zobaczyła na progu śledczego. Christina, witaj, powiedział. Muszę zadać ci kilka pytań dotyczących sprawy Andrzeja. Christina skinęła głową i zaprosiła go do środka. Zdała sobie sprawę, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Wciąż było wiele do zrobienia, aby doprowadzić sprawę do końca i postawić Andrzeja przed wymiarem sprawiedliwości za wszystkie jego zbrodnie. Tymczasem Olga, pozostawiona z niczym, błąkała się po nocnych ulicach miasta. Jej marzenia o pięknym życiu legły w gruzach. Zdała sobie sprawę, że stała się ofiarą czyjejś chciwości i egoizmu. Obwiniała Andrzeja za wszystko, ale zdała sobie sprawę, że sama jest odpowiedzialna za swoje czyny. Przypomniała sobie wszystkie obietnice, które jej złożył, wszystkie słowa miłości i podziwu. Wszystko okazało się kłamstwem i oszustwem. Była tylko pionkiem w jego grze, narzędziem do osiągnięcia jego egoistycznych celów. Zrozpaczona Olga zadzwoniła do matki. Opowiedziała jej o wszystkim, co się wydarzyło i poprosiła o pomoc. Matka wysłuchała jej i powiedziała: zawsze ci mówiłam, że nie możesz wierzyć w piękne słowa. Musisz myśleć własną głową, a nie gonić za łatwymi pieniędzmi.
Olga rozpłakała się. Zrozumiała, że jej matka miała rację. Popełniła błąd, ufając Andrzejowi, i teraz będzie musiała za to zapłacić. Decyzja sądu była ruiną nie tylko dla Andrzeja, ale także dla Olgi. Straciła wszystko, na co liczyła, i została sama, bez środków do życia. Musiała zacząć wszystko od nowa, zbudować swoje życie na nowo, polegając tylko na sobie. Andrzej, będąc na stacji, siedział pogrążony w ponurych myślach. Nie mógł uwierzyć, że wszystko potoczyło się w taki sposób. Stracił wszystko: żonę, kochankę, dom, firmę, reputację. Stał się wyrzutkiem społeczeństwa, człowiekiem, któremu nikt nie ufał. Za wszystko obwiniał Christine. Uważał, że go zdradziła, zrujnowała mu życie. Ale w głębi duszy zdawał sobie sprawę, że to jego własna wina. Sam wybrał tę ścieżkę, sam popełnił zbrodnię, sam oszukał i zdradził. Teraz musiał odpowiedzieć za swoje czyny przed prawem. Zdał sobie sprawę, że czeka go więzienie i to przerażało go najbardziej. Nie wyobrażał sobie życia bez władzy, bez pieniędzy, bez wolności. Andrzej próbował skontaktować się z Olgą, ale ona nie odpowiadała na jego telefony. Zrozumiał, że go nienawidziła i nie chciała mieć z nim nic wspólnego. Został sam, zupełnie sam. Christina po skończonej rozmowie ze śledczym wyszła na taras. Przeszła przez ciężką próbę, ale wyszła z niej zwycięsko. Odzyskała swoje życie i była gotowa na nowy początek. Marzyła o podróżach, nowych znajomościach, nowych hobby. Chciała żyć pełnią życia, cieszyć się każdą chwilą i nigdy nie oglądać się za siebie. Była wdzięczna losowi za to, jak wszystko się potoczyło. Zdała sobie sprawę, że bez zdrady Andrzeja nigdy nie dowiedziałaby się, do czego jest zdolna, nigdy nie zyskałaby takiej siły i pewności siebie. Uśmiechnęła się i odetchnęła świeżym nocnym powietrzem. Życie toczyło się dalej.